Hejo, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać moje wszystkie konie siwe. I tak, zacznijmy od miejsc... Mm, zacznijmy od pierwszej klaczy. Jest to klacz Shire. Ma na imię Tęcza, tak wiem, dziwne imię, ale no jakoś tak mi się spodobało i tak dała mi. Jest ona rasy Shire, ma ogólnie bardzo ładną ogonek. Króciutki, ale ma prześliczny warkoczyk. Też ma prześliczne warkoczyki. Myślę, że do tej klaczy idealnie pasują. Gdyby tutaj nie miała tego, chyba to jest takie włosy, to by bardziej ładnie wyglądała bez tego. O, spójrzcie. No ale niestety ma te włosy tutaj na dole, ale poza tym jest bardzo ładna. I Wam ją polecam. Tak i jest właśnie ona maści siwej. Kolejnym koniem jest to klacz, czyli pianka, którą dobrze znacie. I tak, jest ona maści siwej, jest to starszy model ze Schleich. I tak, ma tutaj bardzo ładną grzywę z prześlicznym warkoczem. Bardzo ładny ma nawet ogon. Niestety kopytka y, ma troszeczkę podrapane, bo ją używałam, ale ma je szare. No i tak się ona prezentuje. Tak, i jest ona maści siwej. Tak. O. Yy, dalej mamy klacz arabską z de-, zestawu Derka. Była tam jeszcze buszka i jakieś tam jeszcze rzeczy i kantarek. I tak, mój egzemplarz tej klaczy, on na szczęście stoi. I tak, ma prześliczne warkoczyki, bardzo mi się podobają. Ogon nawet fajny, ale chyba bardziej mi się podobają e, warkoczyki i grzywka. Ma tutaj pocieniowane na końcu. Tutaj ma brązowe kopytka, tu ma takie czarne. Ym, miała, miała podkowy, nadal je ma, tylko troszeczkę zdrapane. No i tak się ta klacz prezentuje. Na końcu Wam powiem, który koń jest na pierwszym miejscu z tych koni. I tak, tutaj mamy klacz, właśnie nie wiem jakiej rasy, bardzo, bardzo to przepraszam. Ale ja dopiero zrobiłam film, więc wiecie. Jeszcze raz przepraszam. I tak, jest ona maści takiej, no też siwej, jest ona mała. To jest kucyk i ma na imię Gwiazdka. To jest wanilia, zapomniałam powiedzieć. Ma taki ogonek, taki maść, nie wiem, jakieś to. Brązowe ma włosy, no i tak się ona prezentuje. I jest bardzo uroczym kucykiem. I naprawdę do kolekcji idealnie się nadaje, jak na kucyka.
Dalej mamy niestety naszą, moją koral. Jest ona rasy holsztyńskiej i mój egzemplarz tej klaczy się przewraca. No niestety ona nie stoi stabilnie. Poza tym ma prześliczną grzywę w kształcie serduszek, prześlicznie to jest zrobione. Sama klaczka jest prześliczna, ogonek też jest bardzo ładny. No i tak się ona prezentuje. I ona też jest maści yy, siwej. Yy, kolejnym koniem mamy klacz lipicańską ze Schleich. Jest to taka nowość, powiedzmy, ma na imię Śnieżka. Ma bardzo ładny ogonek, ładną grzywę, która jest prześlicznie spięta. Sama klaczka jest prześliczna, ma brązowe kopytka, ma podkowy i bardzo Wam ją polecam, jest prześliczna, sam raz też do kolekcji. Naprawdę, jak na pierwszego konia, to Wam ją polecam. Kolejnym koniem mamy, jest to mąż Śnieżki, ma na imię Krzysztof. I tak, ma szare włosy, jak jego córka. Ma brązowe kopytka. Jest on moim zdaniem prześlicznym ogierem lipicańskim ze Schleich, bo jest po prostu cudowny. Ma prześliczną odmiankę na buzi, no po prostu cudowny. E, ma brązowe kopytka, ma podkowy, no i tak się on prezentuje. Też jest maści siwej. Jest cudowny, że wam go polecam. Tak. No i ostatnim koniem jest, i to już mogę wam powiedzieć, jaki to jest koń. Jest on na pierwszym miejscu u mnie jako tej maści. Jest to Penelopa. Tak. Jest ona na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o to. E, bardzo mi się spodobała, kiedy ją dostałam. Była to mój drugi zestaw, bo to jest zestaw Blossom i Sofia. I tak, ta klacz jest po prostu cudowna. Ma takie brązowe kopytka, włosy ma takie żółte. E, ma tutaj prześliczne kwiatuszki, też klaczka jest prześliczna. Jeszcze jest jeden model tej klaczy w takim kempingu, zestaw jest taki, tylko ona wtedy ma inną grzywę, wiecie. No i tak się ona prezentuje, jest prześliczna. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika. Kiedy zostawicie subika, będzie mi bardzo miło. I łapkę w górę. Cześć!